Tyn, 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 tyn. Bum, bum. Tyn, tyn. Jestem geniuszem. Jak mi się uda ten wynalazek, będę geniuszem. Mówię, że jesteś przecież geniuszem. Mm, bo jestem geniuszem. Dobra, nie znacie. Więc trzeba pokonać bohaterów. Więc trzeba ich pokonać. A my jak damy radę, to będziemy przechpotężni. Jak złapiemy w ogóle Kazoom Blasta, nie będzie ich w ogóle. Będziemy w sumie niepokonani. No, próbujemy go złapać, szefie. Ja widzę, że chyba nie próbujesz go złapać. No nie, no próbuję go złapać. Ale nie uda tobie się go złapać, bo trzeba jest więcej wojska. No, ale jeden złoczyńca go tu wykorzystał. No, wykorzystał jeden złoczyńca. Więc nie uda mu się tego pokonać. W sumie nas pokonać. No. Bo jak bohaterzy nas zniszczą, nie będzie już fajnie. Więc trzeba ich pokonać. Tymczasem ten złoczyńca. Dobra, wrócę do bohaterów w końcu. Znaczy co? Do złoczyńców. Hop, hop, hop. Hop. I jestem złoczyńcy. Czemu cię tyle nie było? No właśnie. Bo szukam, no, znaczy Kazoom Blasta. I się udało mi go dorwać prawie, ale połowę energii zostawiłem tutaj. Głupcze, to jest bohaterów!
Ale przecież z dwoma jesteśmy niepokonani. No w sumie. <laughs> Ej, no właśnie. Będziesz na mnie zły, szefie. Tak, nie będę. W tym czasie bazy bohaterów. Więc co robimy? No nie wiem. Właśnie, bo złoczyńcy są lepsi chyba od nas. Nie, bo mamy bazę popcorna dużego. A w sumie jest... A dobra, oni też mają dużego profesora K. Przecież... Nie śpi! Ue, okej, szefie. Więc trzeba się udać do bazy złoczyńców i ich pokonać. No trzeba. Dobrze gada Enigma. Więc udało nam się. Plan ambitny. No nie śpi! Dobra, dobra, szefie. Tymczasem wojna się rozpoczyna. Dobra, udało nam się. Zło- Bohaterowie są za nami! Wszyscy na swoje mury. Dobra, nikt nas nie pokona. I znów się spotykamy, Enigmo. A, nie śpi zawsze tak! Ale w sumie sam do siebie mówiłem X D. Ale tak szybko to się tobie nie uda. Dobra. Jak na stówę nam się nie uda, to na pewno ci się nie uda popcorn! Popcornowy atak up! O, dzięki mega popcorn. Szacun dla ciebie mega. Nie uda, więc złoczyńcom się nigdy nie uda. Zawsze na sucho.
Powracamy do walki i teraz będzie ulepszenie Power Kazoom! O nie, mają moc dobrego Kazoom. No właśnie. Nie uda wam się. Uda nam się. Atak! No i Bazum Power! Nie uda. Jesteś czerwoną mocą Kitfurego. Jesteśmy niepokonani. Dobra, więc udało nam się. W sumie nie udało nam się. No, w pierwszej próbie wygraliśmy, ale w drugiej nie udało nam się. To nic, chociaż nam w pierwszej próbie udało nam się, w drugiej, w trzeciej też nam, nie, nam się uda. Więc dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybera. Do widzenia.